Widziałem Pegaza, jak cwałował przez tłum roztańczony, niczym gwiazda przeświecał przez zaklęte kręgi męczących pląsów ludzkiej mitręgi. Mknął, wyzwolony, pędził do wysp szczęśliwych przez lazurowe oceanu bramy, dumny i wolny, bez arkan uprzęży. Gnał z wysp jakże większych, losem swych braci stroskany i koni trojańskich z drzazgami w sercach nie takich samych. Pędź, niedościgły koniu skrzydlaty, wolny pędź rumaku, herosie, jak żaglowiec, co wiatr w żagle pochwycił i każdym nerwem go czuje. Tyś posłańcem tajemnic wichury do brzasku, do zabrzmienia kantaty ja z tobą i wiatrem cwałuję. W tej gonitwie straceńczej jesteś mi bratem. Zatem wiersz napiszę o tobie, skreślony lotem pióra, łuku cięciwą, pośród glinianych tablic i grud, nieruchomych rycin, obrazów zaklętych. Wiersz o skrzydeł twych sile i pęcin, gdy już zasiądę nad brzegiem wód zielonych, pod twymi skrzydłami przygasłych w mroku ciemną tęsknotą i głową już siwą. Bo i ty legniesz kiedyś w waleczności wytrwały i spoczniesz wspaniały snem brązu, nagi jak marmur, bez skruchy i skazy. Pośród korzeni wiecznych wiązów, w spopielałej niepamięci pompatycznej frazy, z martwymi już skrzydłami minionej chwały, wraz z umarłej wolności bohaterami. Z Madon rapsodii łzami z rozpaczy nad twoimi poblakłymi kośćmi u podnóża legendy i wiecznej skały. Któż cię jeszcze zobaczył?